Pani prezes, rozszerzenie roli farmaceutów w profilaktyce oraz w roli usług szczepień ochronnych przeciw COVID i grypie w polskich aptekach przyniosło bardzo dobre rezultaty. W jaki sposób możemy jeszcze bardziej skrócić ścieżkę pacjenta w realizacji usług szczepienia, tak aby odbyło się to z korzyścią dla pacjenta oraz systemu?
Możemy tą ścieżkę skrócić poprzez możliwość wystawienia przez farmaceutę recepty farmaceutycznej na szczepionkę refundowaną. Wówczas pacjent, przychodząc do apteki, wykupi szczepionkę w aptece. Po pierwsze, farmaceuta wystawi receptę, pacjent wykupi szczepionkę, a następnie farmaceuta zaszczepi pacjenta w aptece. Drugim możliwym rozwiązaniem jest wystawienie skierowania populacyjnego na grypę dla pacjentów, tak jak jest to przy szczepieniach dla szczepionek przeciwko COVID-19. W IKP pacjenta jest skierowanie na szczepienie. Wówczas pacjent, przychodząc do apteki, zgłasza chęć zaszczepienia. Farmaceuta w systemie informatycznym widzi wystawione skierowanie, szczepi pacjenta szczepionką i dane niezbędne umieszcza w systemie informatycznym pacjenta.
Możemy zauważyć, że w ostatnich latach rola samych farmaceutów rośnie, jeżeli chodzi o profilaktykę czy o zdrowie pacjentów. Jakie tutaj rozwiązania można wprowadzić, tak aby wspomóc system właśnie pracą samych farmaceutów?
Szczepienia są formą profilaktyki pierwotnej. Wykonujemy szczepienia przeciwko COVID-19 i przeciwko grypie. Warto jest rozważyć możliwość wykonywania szczepień przeciwko innym chorobom, chociażby jak WZW, krztusiec, tężec, pneumokoki. To zwiększy na pewno wyszczepialność pacjentów przeciwko tym chorobom. To jedno zadanie. Następnie z działań profilaktycznych to też działania edukacyjne, które powinny być wdrażane i są wdrażane w aptekach, ale z działań jeszcze profilaktycznych to działania w ramach opieki farmaceutycznej. Staramy się o wdrożenie opieki farmaceutycznej i finansowanie opieki farmaceutycznej z budżetu państwa, po to, żeby ta usługa była dla pacjenta usługą bezpłatną, tak jak i usługa szczepień wykonywanych w aptece powinna być usługą bezpłatną dla pacjenta. To zachęca do szczepienia w aptekach i w ogóle do szczepień.